Nie no, powiem wam, widzowie, że to mi się podoba. Ledwo wbijam na serwer, już widzę, że tutaj wszystko pięknie, ładnie idzie. Kwarc kupiony przez pana Sitroxa, lejki wykupione, moi kochani, ziemniaczki wykupione. No kurde, no tak to ja mogę grać. Ale słuchajcie, co się udało. Nie dosyć, że gram na wersji 1.15.2, która jeszcze nie jest skończona, jeżeli dobrze wiecie, tam wszystko i tak dalej. Po pierwsze, prawy górny róg. Mam minimapę, co już widzieliście wczoraj. A teraz uwaga, po drugie, mam Optifine'a, czat! Normalnie tak o! Nareszcie mogę kopać diamenty bez pochodni, tak! Nareszcie! Jedna pochodnia. A wy, kochani, w tym momencie macie wolną sekundeczkę, żeby walnąć łapeczkę w góreczkę oraz pamiętajcie o sobie dzwoneczku na moim kanale. Ja pierdzielę, ale to było żałosne. <laughs> Halo?
Hej, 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 halo.
Dzień dobry. Cześć, kochanie.
Dzień dobry, dzień dobry, Eluwina.
Siemaneczko. A czy ty już masz łapkę w górę pod najlepszym live'em w Polsce?
Oczywiście, że tak, ja pod swoim zawsze zostawiam.
Ej. Okej, jak taka jesteś, dobra, to ja sam na IEMA jadę. Dobra.
No dobrze, super, bo się dzisiaj o to pokłóciliśmy, że ja nie chcę jechać.
Słuchajcie, Sitek mówił, że na event ma być o 20:30 i właśnie, słyszałem, słuchajcie, że ma być dzisiaj event o godzinie 20:30, podobno mają być tam jakieś konie. Takie dostałem przecieki, więc słuchajcie, jeżeli mają być konie, to kochanie, czego potrzebujemy dla koni?
O. Koni.
A czego potrzebujemy jeszcze poza końmi?
<laughs> Siodła.
Siodeł potrzebujemy. Kurde, tylko wiecie co, cofnę się, bo moje item.
Dobra, a ile tych siodeł potrzebna na użytkownika?
No jeżeli to będzie event drużynowy, no to wydaje mi się, że kurde, no z 10 siodeł by nam się przydało, nie?
Bo ja jedno mam dla siebie, reszta to mnie nie interesuje.
O nie, no super, no to dla ciebie masz, ekstra, genialnie, cudownie. A ty tu czego? To jest miejsce dla VIP-ów.
No to wyjdź stąd.
Bierz ten kilo ze szczęściem, zbieraj wszystkie ziemniaczki, odkładaj do skrzynek, a później posadź na nowo, nie? A ja idę robić wędki. Yo, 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 pamiętajcie, kochani, bo my się musimy właśnie przygotować do tego dzisiejszego eventu, nie? I właśnie jeżeli na tym evencie mają być wykorzystywane konie w jakiś sposób, przecież nawet nie wiem, skąd w ogóle wzięła się taka informacja, bo zupełnie nie mam pojęcia, bo ja nic takiego nie słyszałem, więc skoro chłopaki słyszeli, to...
A może mają przecieki czerwoni, to nie można tego lekceważyć, wiesz, może oni mają jakieś wtyki.
A może mają, właśnie, może mają, a może kopali w plikach gry. Może kopali w plikach gry.
A może? Chciałam odpowiedzieć.
Uwaga, czat, patrzymy, uwaga, kochanie, ile mam teraz hajsu? 2678. Uwaga, moi drodzy, lecimy sprzedawać wszystkie ziemniaki.
No.
Zobaczymy, ile będzie hajsu. Dobra, guys, ja nic nie chcę mówić. Ja nic nie chcę mówić. Ja powiem tylko tyle.
To nic nie mów.
Miałem 2680 dolarów. Mam 3200. 500 dolków zarobiłem teraz. Z samych ziemniaczków. 500 dolarów.
Dobry, jasne.
Trzymaj, kochanie, wędusie dla ciebie.
Dziękuję bardzo.
No i co? Lecimy na przygodę?
To ja idę tylko po moje jeszcze skarby tam do bazy.
Dobra, to tylko musimy sobie jakieś skrzynki wziąć, żeby mieć gdzie odkładać temy.
Ziemniaczki odłożę te, co mi tu zostały.
Skrzynki. <laughs> Idę odłożyć swoje skarby. Ziemniaczki odłożę, bo mi zostały.
Tu są moje skarby, tu są moje skarby, zobacz.
Pokaż gdzie.
Skarby Dariatki.
Skarby Daria.
To są twoje skarby, tak? Kto pierwszy złowi siodło, ten kozak.
No to good luck. Dobra.
O, spierdziałaś się, fuj!
Co?
Tu patrz na czat.
Co?
Zobacz na czat.
No patrzę.
No, otrzymałem osiągnięcie, coś tu śmierdzi.
A tu? A no to ty się zrąbałeś. Ej, zobacz! Mam! Mam!
Co masz?
Zobacz! Mam! Mam! Zobacz!
Misiek, wiem, poleciałaś do domu, do skrzynki.
Mam! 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 Do jakiej skrzynki?
Okej. Mówiłaś mi, że masz w domu jedno siodło, pokaż mi, gdzie je masz.
Mam! Mam! Mam!
Pisze mi, że oszustem jesteś, że poleciałaś po siodło. Wszyscy piszą, ale jesteś oszustem.
Nieprawda! A skąd twój czat niby wie, co ja robiłam, jak jest twoim czatem?
Bo oglądają ciebie i mnie naraz.
Nieprawda, nie da się tak dwóch naraz oglądać.
Dobra, nie mi się walić tą drużynę. Mam ich gdzieś. Ja mam dla siebie siodło walić, nie chce mi się więcej łowić.
Ja mam dwa, też mam dla siebie.
No i dobra, to mam siodło i idziemy.
Każdy się martwi o swój tyłek.
Dokładnie. Chodź do bazy. Ja sobie swojego konia Mustang nazwę, pierdzielę.
Pierwszy raz otworzył okno od 5 lat.
Będzie Mustang from the Wild Dolina. Siemanko, chłopaki.
Ja chcę czarnego.
Poczekaj chwileczkę, ja najpierw w ogóle sprawdzę w ogóle, czy one są zdrowe, czy mają atest. No powiem ci tak, no oba są bardzo mierne.
Oj, przepraszam.
Oba są bardzo mierne. Mój jest czarny jak coś, nie? Mówiłem.
Mój jest czarny.
Mój jest czarny.
Mój jest czarny.
Mój jest czarny, ja jestem mężczyzną.
Mój jest czarny. Co mnie to obchodzi? Mój jest czarny.
To jest mój Mustang z Dzikiej Doliny.
Nie, to jest płotka. Dobrze, wezmę sobie ciebie, no.
Panie, to chodź stąd idziemy. Nie, bo te konie są naprawdę słabe. Idziemy szukać innych, chodź.
Lipne jakieś, no jakieś podróby to są, chodź.
To są jakieś podróby Mustangów. No okej, udało mi się tego oswoić, zobaczmy sobie go. Ten jaki szybki, ej, pato! Ale popierdziela!
Ale zasuwa!
Ale popierdziela, wow!
Ale zasuwasz!
Dobra, czyli na pewno jest najszybszy, na pewno jest najszybszy, bo jest tak horrendalnie szybki. Patrz, zobacz.
A mój wysoko skacze, ale jest wolny.
Zobacz ten mój. Ej, w sumie?
No, gdzie ty jesteś?
Poczekaj.
Pokaż. Ej, nie no, nawet ładnie wskacze.
Ej! Ładnie skacze. Musimy się jakoś Sitroxowi odwdzięczyć. Skoro Sitrox dał nam rajdzika, za którego oczywiście bardzo dziękuję, to musimy się Sitroxowi odwdzięczyć. Leć szybko do naszej bazy i idź po jakieś drewno i zróbmy tutaj taką prowizoryczną zagrodę.
Muszę wziąć z domu.
Wiecie?
Hej, na, na, na.
To trzeba na żółtym jak jest, nie? O! Ja pierdolę, podskoczył!
Tu mam tyle.
Na 3 kratki, czaisz?
Tu mam.
Koń Paczola skacze na 4 kratki. Tak się w ogóle da? O! Jest koń, który skacze na 4 kratki, czat? Próbujemy na 3,5. 3,5 podskoczył! Ja pierdzielę. 3,5 podskoczył, czat. Dobra, idziemy zobaczyć 4, czy podskoczy. Go, zobaczymy 4, czy podskoczy.
Co się dzieje, bo się uczyłam na geografię? Ej, czat, napisz tej koleżance, Agacie, co się dzieje, bo to zbyt dużo, żeby opowiadać.
Dobra, czat, elo! Misiaczku.
Co?
Mój koń skacze na 4 kratki.
Super, no ty sobie zawsze bierzesz najlepsze. Bo przecież...
Pająka zabij, pająka zabij. I zębiaka.
No co ja jestem bodyguard?
Bo nam zaraz zabiją konia. Myślę, że to jest twój koń, chciałbym tylko powiedzieć.
No dobra.
Chodź za mną, musimy im ładne miejsce jakieś zrobić. Dobra, dawaj, walimy furtkę. Tutaj, o, w tym miejscu walimy furteczkę. Tylko koń przez jedną furtkę chyba nie przejdzie, czat, nie? Nie, chyba nie, trzeba zrobić dwie furtki. Mamy tak dobre konie, naprawdę. Ale jeszcze musimy je rozmnożyć. Myślę, że długo będziesz jechała tutaj. <laughs> Boże, jaki to był poziom żenady! Jezus! Dobra. Uwaga, robimy małe konie. Małe konie.
Nie patrz, nie pokazuj tego, nie pokazuj tego.
Jest mały konik!
Jest! Jest!
Jest mały konik! Dobra, kochanie, dawaj, idziemy teraz na misję poszukiwania jeszcze lepszego konia. Dawaj, chodź na spawna. Idziemy. Boże, ja chciałem powiedzieć, że muszę zaraz iść kopać węgiel. A na czacie napisała jakaś Roxana Antosiak, że super jesteś. Ja chciałem powiedzieć super Roxana Węgiel, dzięki.
Nie! Nie!
Nas tu nie było, nas tu nie było.
Misiek, chodź, to trzeba naprawić.
Ja nie umiem, ja nie umiem. Zrobimy tak, trzeba to podnieść teraz wszystko, bo to są mechanizmy, których ja nie ogarniam.
Tak umiemy.
Poczekaj, to są mechanizmy, których ja nie ogarniam.
Jezu, przepraszam.
Nie, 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 poczekaj chwileczkę. Włożymy to wszystko tutaj do skrzyneczki ładnie, proszę bardzo. Ja w tym momencie wkładam do środka banknot o nominale 25 dolarów i musimy, kochanie, jakąś tabliczkę zdobyć. Czy jest to jakieś drewno u Sitroxa?
Przepraszamy, panie Citro.
Dariatka. Dariatka bardzo, bardzo...
Ale to ty rozwaliłeś tego creepera. Ej, to nie ja! Ej! Ej, to my razem zniszczyliśmy tego creepera.
Dobra, napisałem. Dariatka bardzo przepraszam, hajs w skrzyni. Misiu, ale to ty go rozwaliłaś, nie ja. Kotuś.
Ale nieprawda. Jezu, nie, ja mam teraz takie wyrzuty sumienia, co ja mam zrobić?
Sitka znam. Nie, ja Sitka znam. On to naprawił w 3 minuty. Luz. Nic się nie stało, chodź.
Jezu, ja przepraszam. Jezu, ja przepraszam.
Włożyłem mu tam 25 dolarów rekompensaty, 25 dolców za robotę i jeszcze włożę mu tam 300 takich kwarców, żeby miał z czego to odbudować.
Halo!
Cześć, Situś.
A co tu się zadziało?
Przyjacielu, posłuchaj mnie, nie, poczekaj, poczekaj,
Hej.
Hej.
kochanie, posłuchaj mnie bardzo uważnie, stary.
No.
To się stało tak nagle, nikt nie wie w ogóle, jak to się stało, ale nagle przyleciało UFO, stary, naprawdę, przyleciało UFO, stary.
To prawda.
UFO.
Nikt nie ma pojęcia w ogóle, skąd ono się wzięło i to UFO...
Okej. Aha.
Zaczęło świecić takimi różnymi światłami, niebieskie, zielone, po oczach, nic nie było widać.
Dokładnie, ono się kręciło naokoło, stary. Ono się kręciło tak
Tak.
Okej.
naokoło i nic nie było widać, zupełnie nas oślepiło.
To kompletnie nic.
I Darię porwało do góry.
Aha.
I ja wtedy byłem w takim zupełnym szoku.
Tak.
Mówię, o co chodzi, porwali mi żonę, nie? I wkurzyłem
Tak, tak. Ja zaczęłam
No, no, no.
się.
krzyczeć, w ogóle chaos totalny.
Dokładnie, chaos był kompletny.
Okej.
Wkurzyłem się niesamowicie po prostu wręcz. Wręcz prawie bluźniłem. I sytuacja była taka, że nagle pojawił się koło nas creeper.
No.
A ja byłem tak tym światłem oślepiony, Że postanowiłem od niego uciec.
Tak, tak. Że nic. Tak.
Ja od niego uciekłem.
Ja, dziękuję.
I wtedy ci kosmici, wyobraź sobie, odłożyli Darię na ziemię,
No. Okej.
Tak, tak.
a ona nie zauważyła, bo była tyłem do creepera i on wybuchł.
No, tak było.
Ja pierdzielę, ale nie, ja wiem, że tak było, bo ja ostatnio też widziałem właśnie taki jakiś niezidentyfikowany obiekt latający, także ja was rozumiem.
A nie, to było ego Jawora, to było, to nie.
No. A, to...
<laughs>
<laughs> Że tutaj nic złego się raczej nie stało, także raz, dwa to naprawię.
Citunio, i tam się włożyłem do
No.
Się bardzo cieszę.
skrzyneczki pierwszej rekompensaty, tam masz 25 dolarków i 300 kwarcu.
Dobra. O, superancko. No to jest, zapominamy o sprawie, wszystko jest okej, nie?
O Jezu, kocham cię, przyjacielu, naprawdę.
No, także nie szkodzi, luzik, luzik,
No to super. I przepraszamy, no ale jakby siła wyższa, no.
Czy...
ale tu jest tyle tych mobów, ja też nie wiem, ich jest tutaj tyle, to UFO latające jeszcze.
Ej, naprawdę, to
Strasznie.
No ale ten, dobra, no to ja tylko na chwilkę wpadłem, bo lecę tam się ogarniać, także nie ma sprawy, wszystko jest okej, także to tam poprawię, potem będzie dobrze, nie?
jest... Ale jutro wasz domek zniknie.
Super.
<laughs>
Tak, jutro, no, farma zostanie spalona, nie wiem, kto ją podpali, nie mam też UFO pewnie, UFO przyleci, podpali farmę pewnie waszą, wasze domki, wszystko, ale jesteśmy kwita, jest okej, nie?
Nie mam pojęcia, chyba jakieś UFO.
Nie ma problemu.
Dobra, grunt, że Sitrox nie jest zły, że zrozumiał sytuację, UFO i tak dalej, więc...
Słuchaj, dostał 300 kwarcu za 50 dolców. Dostał 25 dolców, czyli tak naprawdę prawie 100 dolców dostał, więc kurde, no to on ma być zły.